Cześć widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zbudować o taki oto traktorek z Lego. Oto części, których będziemy potrzebować. Dwa takie kołka, coś takiego, taki klocek, jakiś ludzik, kierownica, może być też kask, oj, spadł mi, takie coś, dźwignia, taki płaski klocek, taka czwórka z trzema oczkami, taki klocek, jakieś siedzenie, coś takiego, takie zegary, drugi, taka dwójka, taki klocek bardzo fajny, taki klocek, co ma od góry i od boku, nie wiem jak to powiedzieć, nie wiem, złączki, takie coś, taki klocek, taki klocek, taki klocek, takie coś, dwa takie i jeden taki płaski. Także przejdźmy do składania. Najpierw bierzemy dwa te klocki, dwa takie, składamy je razem, bierzemy bolczyk, wkładamy w ostatnią dziurkę, o tak jak jest pokazane, bierzemy koła i dajemy. Potem tutaj dajemy ten blok, klocek, odstawiamy na bok i bierzemy to. Do tego przyczepiamy taki klocek, taki klocek, I to złączamy z tym. Potem bierzemy taki żółty. Dajemy go tu. Potem bierzemy tą czwórkę. Dajemy ją tutaj. I tutaj. Bierzemy dwie dwójki. Wrzucamy tu. Tutaj i tu. A ta jedynka nam posłuży jako komin. Także naszą podstawę już mamy. Jeździ, jeździ. Teraz zaczniemy budować naszą kabinę. To tutaj dajemy to tutaj. To przyczepiamy do tego. Dajemy tutaj zegary. Takie różne. Albo inaczej. Tu klocek, to tu. Takie zielone dla detalu tutaj, żeby nie było pustego miejsca. Potem mamy tą dźwignię. Dajemy ją tutaj, o w te miejsce. O tak. Tak to ma wyglądać. Potem bierzemy kierownicę. Dajemy tą kierownicę tutaj. Dajemy siedzenie. Ludzika. Możemy temu chłopkowi dać kask, ale nie musimy. I dajemy to tutaj. Mamy kabinę. Teraz te dwa klocki dajemy tu i tu. Takie coś. Możecie tu też tutaj dać takiego klocka jak ten. Takiej wielkości, ale ja mam takie dwa. Potem wkładacie tą kabinę na miejsce. O, włożona. I tak oto wygląda traktor nasz. Jeszcze tutaj możemy dać gałkę zmiany biegów do ręki. I mamy gotowy traktor. Tak więc na razie widzowie. Zostawcie łapkę w górę i suba. Myślę, że Wam się podobało.